Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, porzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Można.
Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Były to słowa piosenki pod tytułem Gawęda o miłości ziemi ojczystej autorstwa Wisławy Szymborskiej. Dobry wieczór Państwu, czołem Wielkiej Polsce. Dzisiaj zaprosiłam jak zwykle do audycji panią Anię z Krakowa, z którą będziemy rozmawiały o Wisławie Szymborskiej, a to na tę okoliczność, że w tym roku, w 2023, przypada setna rocznica urodzin Wisławy Szymborskiej. Temat dzisiejszej audycji to w stulecie urodzin Wisławy Szymborskiej. Właśnie teraz pragnę oddać głos pani Ani, która powie coś więcej na temat tej postaci laureatki Nagrody Nobla i słynnej poetki. Pani Aniu, jest tam pani?
Tak. Dzień dobry Pani Halino i witam wszystkich słuchaczy. Wisława Szymborska urodziła się 2 lipca 1923 roku w Kórniku. Tam pracował jej ojciec Wincenty Szymborski jako zarządca dóbr hrabiego Władysława Zamoyskiego. Wincenty Szymborski był prawicowym politykiem, był wiceprezydentem Rzeczpospolitej Zakopiańskiej również, no i zarządcą u Władysława Zamoyskiego. Właśnie w styczniu 23 roku rodzice Szymborskiej przenieśli się z Zakopanego do Kórnika.
A to hrabia Zamoyski wysłał Szymborskiego w celu uporządkowania spraw finansowych jego tamtejszej posiadłości. Po śmierci hrabiego w 1924 roku rodzina Szymborskich zamieszkała w Toruniu, a następnie od 1929 roku w Krakowie. I tu w Krakowie Wisława Szymborska uczęszczała do szkoły powszechnej, a od września 1935 roku do gimnazjum sióstr Urszulanek. Po wybuchu II wojny światowej kontynuowała naukę w tajnych kompletach. Już w 1943 roku, czyli mając 20 lat, zaczęła pracować jako urzędniczka na kolei. W tym też czasie po raz pierwszy wykonała ilustrację do książki. Był to podręcznik języka angielskiego Jana Stanisławskiego. Również zaczęła pisywać opowiadania oraz z rzadka wiersze. Od 1945 roku brała udział w życiu literackim Krakowa, a od 1946 należała już do grupy literackiej nazwanej Inaczej. I w tym też roku, 1946, podjęła studia polonistyczne na uniwersytecie, a następnie przeniosła się na socjologię, studiów jednak nie ukończyła. W 1953 roku była sygnatariuszką rezolucji Związku Literatów Polskich w Krakowie w sprawie procesu krakowskiego, popierającej to rezolucji, popierającej skazanie na karę śmierci w sfingowanym procesie Edwarda Chachlicę, Michała Kowalika i księdza Józefa Lelitę. W 1957 roku nawiązała kontakty z paryską kulturą. W 1964 roku znalazła się wśród sygnatariuszy sfałszowanego przez władze protestu potępiającego Radio Wolna Europa za nagłośnienie listu 34.
W latach 1945 do 1966 była członkinią Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W 1975 roku podpisała protestacyjny list z kolei 59, w którym to czołowi polscy intelektualiści protestowali przeciwko zmianom w konstytucji wprowadzającym zapis o kierowniczej roli PZPR i wiecznym sojuszu z ZSRR. Była członkinią Komitetu Poparcia Bronisława Komorowskiego przed przyspieszonymi wyborami prezydenckimi w 2010 roku. W życiu prywatnym to w 1945 roku wyszła za mąż za Adama Włodka, komunista,
Z którym się rozwiodła.
ale w 1945 rozwiodła się w 1953.
Zaprzyjaźniona była.
Z mężem rozwiodła się w 54, a od 67 roku była związana z pisarzem Kornelem Filipowiczem aż do jego śmierci w 1990 roku.
I Nagrodę Nobla.
A właśnie została uhonorowana licznymi nagrodami,
I najważniejszą, no,
ale najważniejszą to było otrzymanie Nagrody Nobla w 1996 roku.
1996. Pani Ani, na tym zakończymy, bo się boję, że mi tutaj skasują, bo mam za mało
Miejsca.
miejsca. Tak, i zrobimy drugą część. Dotarłyśmy właściwie. Aha, umarła? Już umarła czy nie? Proszę podać jeszcze tą datę.
Umarła 1 lutego 2012 roku, czyli minęło już 11 lat.
Roku, tak jest. No to dziękujemy serdecznie na razie. Ciąg dalszy nastąpi.